Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Oto dwaj uczniowie Jezusa tego samego dnia, w pierwszy dzień tygodnia, byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej 60 stadiów od Jerozolimy. Rozmawiali oni ze sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali ze sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były niejako na uwięzi, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Zatrzymali się smutni, a jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich: cóż takiego? Odpowiedzieli mu: to, co się stało z Jezusem z Nazaretu, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A myśmy się spodziewali, że właśnie on miał wyzwolić Izraela. Teraz zaś po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak się to stało. Co więcej, niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swojej chwały? I zaczynając od Mojżesza, poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili nawzajem do siebie: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał? W tej samej godzinie wybrali się i wrócili do Jerozolimy. Tam zastali zebranych 11 i innych z nimi, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto słowo Pańskie.
Moi drodzy, ten fragment Ewangelii, którego przed chwilą wysłuchaliśmy, opowiada nam o tym, że uczniowie Chrystusa idą do Emaus, rozmawiają ze sobą i w pewnym momencie podchodzi do nich sam Jezus, a ich oczy są, jak pisze ewangelista, na uwięzi tak, że go nie poznali. I wyobraźcie sobie, dochodzi do takiej sytuacji, że oni Jezusowi o Jezusie zaczynają tłumaczyć. Czasami tak nam się zdarza na modlitwie, że my tłumaczymy Jezusowi, co On musi zrobić, albo mówimy na przykład tak, jak oni mówili: ty chyba nie rozumiesz, ty nie rozumiesz mojego życia, jak mogłeś doprowadzić do takiej sytuacji i tak dalej. Ale moi drodzy, to zdanie, zobaczcie, oczy ich były niejako na uwięzi, jakby uwięzione były. I wyobraźmy sobie takiego człowieka, który znajduje się właśnie w więzieniu, zamknięty w celi. I ta przestrzeń, w której on jest, jest ograniczona i to, co on widzi, jest bardzo ograniczone. Jest cztery ściany, w których jest zamknięty. I teraz ktoś przychodzi do niego i opowiada mu, że rzeczywistość, w której my żyjemy, jest rzeczywistością o dużo bardziej taką głęboką i piękną niż to, co on widzi. Więc opowiada mu na przykład o morzu, górach, wodospadach, o jakichś pięknych krajobrazach. I on mówi: wierzę w to, ale nie widzę. Wierzę, że tak jest, jak mówisz, i próbuję sobie to wyobrazić, ale tego nie widzę. I to jest taka rzeczywistość duchowa. Zobaczcie, nasze oczy są na uwięzi. Mówimy, wierzę w to, że w Eucharystii jest żywy i prawdziwy Bóg, że tam jest ukryta cała głębia naszej wiary. Wierzę w to, ale moje oczy są na uwięzi. Ja nie widzę nic więcej niż biały opłatek. Nie jestem w stanie swoim wzrokiem ocenić tego w inny sposób. Zobaczcie, gdyby tak nie było, gdyby nasze oczy nie były na uwięzi, to w tej kaplicy wieczystej adoracji byłyby tłumy. Ale ponieważ oczy są na uwięzi, dlatego człowiek się zniechęca. Ja nie widzę tam nic. Widzę tylko biały płatek. Mówimy, wierzę w to, że tutaj zawarte jest Słowo Boże, ale moje oczy są na uwięzi i widzę tylko księgę, starą księgę z takimi tekstami, których często nie rozumiem.
I to jest powód, te oczy na uwięzi, to jest powód, dla którego tak ciężko nam nieraz wziąć Biblię do ręki i zacząć czytać z tym przekonaniem, że Pan Bóg ma dla nas słowo, że Pan Bóg kieruje słowo do naszego serca. I moi drodzy, w pewnym momencie, gdy czytamy tę Ewangelię dzisiejszą, są takie słowa. I wtedy oczy im się otworzyły. Przyszedł taki czas, przyszedł taki moment, kiedy ta zasłona opadła, kiedy oczy się otworzyły. To jest taki czas łaski. I Pan Bóg co jakiś czas wszystkim ludziom daje taki właśnie czas, kiedy się oczy otwierają. Tylko że kiedy oczy się otwierają na to, co jest głębsze w naszym życiu, na to, co jest duchowe, to człowiek zobaczy to, w co się wpatrywał. Zobaczy tego, którego wypatrywał. O co chodzi? Zobaczcie. To zdanie, wtedy oczy im się otworzyły, dwa razy jest w Piśmie Świętym. Pierwszy raz na początku Biblii, gdy pierwsi rodzice zgrzeszyli. W co oni się wpatrywali? Przestali wpatrywać się w Boga, przestali Go kontemplować, a zaczęli wpatrywać się w to drzewo, które jest symbolem pokus. Drzewo, na którym są różne pokusy, a więc różne grzechy zawieszone. I zaczęli zastanawiać się, czy nie będą bardziej szczęśliwi, kiedy pójdą w tym kierunku. I dopiero owocem tego wpatrywania się w to drzewo i tego rozmyślania była decyzja: grzeszę, zrywam. I zobaczcie, gdy zerwali owoc, to przyszła w pewnym sensie łaska. Oczy się otworzyły, żeby poznali, co oni zrobili. Ale kiedy oczy im się otworzyły, to co jest napisane? To poznali, że są nadzy. Wiecie, dlaczego tak jest napisane? Dlatego, że człowiek, kiedy koncentruje się na grzechu, to tak naprawdę koncentruje się na samym sobie. Odrywa się od Pana Boga, nie stawia Go w swoim centrum, tylko myśli, jak to zrobić, żeby mi było dobrze. Nie, żeby w moim życiu chwała Boża się objawiła, tylko żeby moja chwała się objawiła, żeby mi było dobrze. I dlatego też, kiedy oczy się otworzyły, to ten człowiek zobaczył z przerażeniem, kim jest. Mówi, jestem nikim. Jestem goły, to znaczy w symbolice, w języku biblijnym, jestem bez godności. A więc jestem niegodny. I zaczyna uciekać przed Panem Bogiem. To są te wszystkie momenty, słuchajcie, kiedy ludziom otwiera się w pewnym momencie wzrok ten duchowy i są przerażeni swoim życiem i chcą się poddać. Mówią, nie mam sił.
Ja widzę, kim ja jestem. Do tej pory żyli, funkcjonowali, nie przejmowali się. Dobrze jest, jak jest, życie sobie leci. I w pewnym momencie coś przychodzi, taki trach, coś się otworzyło. Nie mam sił na nic. Najchętniej to bym zamknął oczy, zasnął i się nie obudził. Albo obudził się, ale żeby zaczął się jakiś nowy dzień, zupełnie inny, inne życie. Nie chcę, żeby to już trwało dalej. To jest ta sytuacja. I teraz zobaczcie drugi fragment, ten dzisiejszy. Wtedy oczy im się otworzyły i poznali, nie że są nadzy, i poznali Go. Kogo Go? Poznali Jezusa. Wiecie dlaczego? Bo oni byli skoncentrowani na Jezusie. Oni o Nim rozmawiali. Oni za Nim tęsknili. Centrum ich życia. Wiecie, więc kiedy oczy się otworzyły, mogli poznać swoją nędzę, gdyby byli zapatrzeni w siebie, ale nie byli. Oni poznali Jezusa i On im dał nową godność. On im dał nową siłę. To jest taki obraz niesamowity, że mimo tego, że szli całą drogę, doszli do Jerozolimy, byli bardzo zmęczeni, to spotkanie z Chrystusem sprawiło, że wracają natychmiast do Jerozolimy. Człowiek odzyskuje siłę w spotkaniu z Bogiem żywym. W Starym Testamencie czytamy, że ci, którzy zaufali Panu, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia, bez znużenia idą. To jest ten obraz. I zobaczcie, dzisiaj Słowo Boże mówi nam niesamowicie ważną rzecz, że w Eucharystii i w Słowie Bożym Bóg jest obecny, chociaż ukryty. I jeśli będziesz się w Niego wpatrywał, mimo tego, że Go nie widzisz może dzisiaj, to masz gwarancję 100%, że przyjdzie taki dzień, że oczy ci się otworzą i Pan Bóg już ten dzień zna i być może to jest jeszcze dzisiaj dla niektórych, albo jutro. Że oczy się otworzą i się zachwycisz. Że czytałeś tę Ewangelię 100 razy i ona ci nic nie powiedziała. I w pewnym momencie oczy się otwierają i zaczynasz widzieć tutaj, w tym słowie, siebie, swoje życie. I to jest doświadczenie tak mocne, że ludzie zmieniają całkowicie swoje wartościowanie. Ktoś przychodzi do kaplicy adoracji, siedzi wiele razy i mówi: nic nie czuję, nic nie widzę. Pan Bóg jest wierny i daje taką łaskę. I prędzej czy później otworzą się oczy i zobaczysz Chrystusa jako Boga pięknego, jako Boga potężnego i powiesz, dla tej chwili warto było tutaj być, warto było czekać, warto było adorować. Ja do tej chwili będę wracał przez całe swoje życie.
To jest ten moment uderzenia łaską tak porządnie, tak pięknie. I moi drodzy, jeśli mamy w sobie wiarę, że Bóg jest żywy w Słowie i Bóg jest żywy w Eucharystii, to jest kwestia tylko, żeby ukierunkować się na Niego. Żeby, gdy przyjdzie ten czas, że oczy nasze się otworzą, to żebym wtedy zobaczył Jego, a nie zobaczył siebie w swojej nędzy. I ostatnia rzecz, którą chcę powiedzieć, zobaczcie, święty Piotr i Judasz. Myślę, że na podstawie tych dwóch osób to jest ładnie widać. Piotr był skoncentrowany na Jezusie, miał swoje słabości i to mnóstwo słabości, ale on szczerze mówił: Panie Jezu, Mistrzu mój, ja wszystko dla Ciebie. Taki był, skoncentrowany na Nim. I Judasz, który był skoncentrowany na pieniążkach. Jak tu na Jezusie zarobić? A więc szukał siebie, żeby siebie wzbogacić. I zobaczcie, w pewnym momencie obydwaj upadli. Piotr się zaparł, a Judasz wyparł. Piotr wyparł się Jezusa, że go nie zna, a Judasz go zdradził. I jeden i drugi upadł. I jeden i drugi od strony duchowej staje nagi, po grzechu, tak jak ci pierwsi rodzice. I teraz pojawia się Chrystus. Piotr, który w tej całej swojej nagości jest skoncentrowany na Jezusa, gdy go zobaczył, przywdział szatę. To jest obraz odzyskania godności. Nie potępił się. Ja wiem, że On mnie kocha, że jest miłosierny. Odzyskuje siły. I Judasz, zobaczcie, też się oczy mu otworzyły. On poznał swój grzech. On wziął te pieniądze, które dostał, pobiegł do faryzeuszów i rzucił, mówi, nie chcę tego. Żałuję. Ja wydałem krew niewinną, zabierzcie to. Oczy mi się otworzyły. Ale to był człowiek skoncentrowany na sobie. On zobaczył swoją nędzę, ale Chrystusa nie zobaczył. On nie zobaczył tego miłosiernego oblicza i co zrobił? I w rozpaczy poszedł, odebrał sobie życie. Więc moi drodzy, to jest to, o czym dzisiaj mówi Słowo Boże. Skoncentruj się na Chrystusie i miej taką pewność, że oczy się otworzą i się zachwycisz. Jeśli dzisiaj go jeszcze nie widzisz tak, jak chciałbyś widzieć. Amen.